Dobry wieczór. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Cykl na tapecie. Przed nami dziewiąty zespół piłkarski Ekstraklasy, czyli jak łatwo policzyć, po dzisiejszym odcinku będziemy mieli połowę pił- zespołów z piłkarskiej Ekstraklasy. Dzisiaj na tapetę idzie dziewiąty zespół Piast Gliwice, czyli druga ekipa z Górnego Śląska. Po siódmym Górniku Zabrze jest Piast Gliwice, jeszcze będzie z Górnego Śląska Chorzowski Ruch. No i tutaj, tak jak zawsze, statystycznie zaczynamy od tego, co zrobił Piast Gliwice. Ekipa Aleksandara Vukovicia w tym sezonie ma mm, ciekawe statystyki, bo to są cztery zwycięstwa w tym sezonie, dwanaście remisów i dwie porażki w osiemnastu spotkaniach. Tak to trzeba liczyć. W osiemnastu spotkaniach Gliwiczanie e, zdobyli właśnie cztery zwycięstwa, dwanaście remisów, czyli jak łatwo policzyć, dwadzieścia cztery punkty, no i tylko dwie porażki. Procentowo wygląda to bardzo, bardzo ciekawie. Dwie trzecie to są remisy, dwanaście z osiemnastu, cztery zwycięstwa, niespełna jedna czwarta i tylko jedenaście procent porażek, tylko dwie porażki, czyli Piast Gliwice jest na pierwszym miejscu ex aequo, ex aequo w piłkarskiej Ekstraklasie pod względem meczów przegranych, tak to nazwę, najmniej meczów przegranych, tylko Śląsk Wrocław ma taką samą liczbę z Piastem Gliwice, liczba dwa, to jest liczba Piasta Gliwice. Przelicznik punktowy jeden trzydzieści trzy, czyli punktują lepiej niż rywal, który jest ciut wyżej, Zagłębie Lubin, tyle tylko, że Zagłębie rozegrało dziewiętnaście spotkań w tym sezonie, Piast rozegrał osiemnaście, ma jeszcze jeden zaległy mecz, jeden trzydzieści trzy punkta na mecz. Jeżeli chodzi o Puchar Polski, Piast dotarł już do ćwierćfinału i tam w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku spotka się z mistrzem Polski i z trzykrotnym ostatnim finalistą Pucharu Polski Rakowem Częstochowa. Do tego ćwierćfinału dotarł poprzez mecze z dwoma trzecioligowcami, Wieczystą Kraków, zwycięstwo cztery do zera w Krakowie, pięć dwa z Cariną Gubin i zwycięstwo z pierwszoligowcem w Niecieczy z Termalicą po golu Ameyawa. Termalica wygrywa, przegrywa, przepraszam, z Piastem zero do jednego. Ciężki bój toczyli piłkarze Piasta, ale wygrali to spotkanie i są już w ćwierćfinale Pucharu Polski i są dalej w grze o to trofeum, prawda? Jeżeli chodzi o najwyższe zwycięstwo, było takie jedno Piasta Gliwice i co ciekawe, w tym ostatnim meczu ligowym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w dziewiętnastej kolejce Piast pokonał Stal Mielec trzy do zera. No, zasłużone zwycięstwo, mimo że gole padały, padały wszystkie trzy po pięćdziesiątej minucie. Jeżeli chodzi o porażki, pierwsza miała miejsce już w pierwszej kolejce tego sezonu, jeszcze latem, yy, porażka u siebie w Gliwicach z Lechem Poznań, później Piast się odkuł w Poznaniu, wygrał po golu Dziczka jeden do zera w grudniu, no i ta porażka druga jeden do zera ze Śląskiem Wrocław, tu też jest zaznaczona ta porażka ze Śląskiem, ponieważ to była ostatnia porażka Piasta w tym sezonie piłkarskiej Ekstraklasy. Miała ona miejsce dwudziestego trzeciego września. Oczywiście Piast nie przebił Śląska, który jest niepokonany od początku sierpnia, ale to jest nieprawdopodobne, no bo przecież Piast jest dopiero dziewiąty, a Śląsk yy, mistrzem jesieni, a dzieli ich tylko miesiąc, odkąd obydwa zespoły przegrały swoje ostatnie mecze, a było to kilka dobrych miesięcy temu, więc tutaj szacunek dla obu ekip, szacunek dla Piasta, No, ale coś jest jednak nie tak, skoro to miejsce jest dopiero dziewiąte. Najlepsi strzelcy w tym sezonie i oczywiście asystenci, jeżeli chodzi o zespół Piasta Gliwice. Tutaj mamy Patryka Dziczka, pięć goli, jest najlepszym strzelcem pomocnik Piasta. No ale te pięć goli są strzelone z rzutów karnych. Oczywiście ja nie będę się czepiał, bo gol to gol, dla mnie nie ma znaczenia, czy karny, czy wolny, czy z akcji, czy po dośrodkowaniu, gol to gol. Te pięć rzutów karnych pokazuje mega dużą skuteczność zawodnika Piasta Gliwice. Jeżeli chodzi o drugiego strzelca, mamy tutaj Siergieja Krykuna, który przyszedł do Piasta z Górnika Łęczna. Trzy gole w tym sezonie i jedna asysta tego zawodnika. Solidny zawodnik, bardzo szybki, bardzo mobilny, lubiący dużo biegać na niezłej, wysokiej intensywności. Najlepszymi asystentami są Jorgefelix, niespełna trzydziestotrzyletni zawodnik, no, który miał swój czas w Piaście Gliwice kilka sezonów temu, kiedy wygrał klasyfikację najlepszego piłkarza, bodaj szesnaście goli w sezonie strzelił, później był transfer za granicę z Piasta Gliwice, no i potem powrót. W tym sezonie gol i pięć asyst, najlepszy asystent, no i michaelameyaw, Polak, były piłkarz między innymi łódzkiego Widzewa, strzelił, przepraszam, strzelił, tak, strzelił w tym sezonie dwa gole i dołożył trzy asysty, więc te liczby Ameyawa też nie są takie złe, aczkolwiek tutaj bym się przyczepił, bo problemy tutaj są jednak ze strzelaniem, no bo Ameyaw ma dwa gole, Kądzior, bardzo ofensywnie usposobiony zawodnik, dwa gole, jeżeli chodzi o asystentów, środkowy obrońca Mosór ma dwie asysty, no i do dwóch goli Kądziora dokładamy Kądziorowi jedną asystę. Tak wygląda statystycznie, jeżeli chodzi o najlepszych strzelców i asystentów Piast Gliwice. No i trzecia tablica, mocne i słabe strony. Teraz staram się trzy na trzy, choć pewnie, <clears throat> przepraszam, choć pewnie gdy te zespoły będą coraz niżej w tabeli, to tych mocnych będzie stron coraz mniej prawdopodobnie. Zobaczymy, jak to wszystko sobie poukładam w głowie. Zacznijmy oczywiście od mocnych stron. No najlepsza defensywa Ekstraklasy. No nie będziemy dyskutować z faktami. Najlepsza defensywa Ekstraklasy, czternaście goli straconych. Drugi Śląsk ma o jedną bramkę więcej, piętnaście, i potem wszystkie zespoły mają minimum dwadzieścia jeden goli straconych. Piast stracił w tym sezonie czternaście goli. Jeżeli chodzi o bramkarzy, broniło ich dwóch w tym sezonie. Frantisekplach i bramkarz Szymański, Karol Szymański. Trzy mecze w tym sezonie Szymańskiego, te kończące piłkarską Ekstraklasę i trzy czyste konta. W piętnastu meczach Placha, pięć czystych kont, czyli Piast Gliwice z osiemnastu spotkań w ośmiu grał na zero z tyłu. To też pokazuje, że praktycznie ciężko było złamać Piasta Gliwice, a jedynie praktycznie Lech Poznań strzelił Piastowi dwa gole. Reszta yy, rywali praktycznie jednego gola, mimo że te gole Piast stracił w dziesięciu spotkaniach z tych osiemnastu, które rozegrał, to jednak jest to statystyka nieprawdopodobnie kapitalna. No oczywiście na to się składa ekipa cała Piasta Gliwice, defensywa przede wszystkim z Mosurem, z Hukiem, z Jakubem Czerwińskim też miał problemy, Katranisem, Holubkiem, dobrze wygląda młodzieżowiec Arkadiusz Pyrka, tak więc tutaj tych zawodników naprawdę trzeba pochwalić i przede wszystkim całość zespołu Piasta Gliwice. Mocne strony, no to jeżeli najlepsza defensywa, no to musi być prawdopodobnie połączenie z najmniejszą liczbą porażek w piłkarskiej ekstraklasie. Ta liczba, ja już to mówiłem, jest dwa, ta liczba to dwa. I tak samo Śląsk Wrocław, dwie porażki i dwie porażki Piast Gliwice. Później mamy Jagę, która ma trzy porażki, no i Lecha Poznań i Rakowa po cztery. Reszta już ma więcej porażek, tak więc nieprawdopodobni są piłkarze Piasta Gliwice, jeżeli chodzi o defensywę i o przegrywanie meczów. Tutaj jest naprawdę sprawa bardzo dobra dla ekipy Aleksandra Vukovicia. Tak szukałem tej trzeciej mocnej strony, no jednak też musiałem złapać, znaleźć, przepraszam, tą słabą stronę, skoro Piast jest dopiero dziewiąty w środku tabeli, zakończył poprzedni sezon na wysokim piątym miejscu z Aleksandrem Vukoviciem i tak sobie pomyślałem, strzał w dziesiątkę z pozyskaniem trenera Aleksandra Vukovicia. Aleksandar Vuković pracuje od dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jak łatwo policzyć, czternaście miesięcy i dzisiaj mija jeden dzień. Dobrze liczę? Tak, czternaście miesięcy i jeden dzień Aleksandra Vukovicia. Wyobraźcie sobie, że jeżeli dobrze policzyłem, jeżeli mnie pamięć nie myli, Aleksandar Vuković przegrał z Piastem w Ekstraklasie od dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dzisiaj zaledwie pięć spotkań. Piast Gliwice poprzednią rundę jesienną rok temu kończył w strefie spadkowej z liczbą szesnastu punktów. Cały sezon z Aleksandrem Vukoviciem z szesnastego miejsca Piast zakończył na wysokim piątym miejscu. Oczywiście miał bodaj siedmiopunktową stratę do y, czwartej Pogoni, która była w pucharach, ale to, co zrobił Aleksandar Vuković w tamtym sezonie w rundzie wiosennej, przegrywając bodaj jedno albo dwa spotkania, było czymś naprawdę nieprawdopodobnym. No i w tym sezonie trzeba znowu pochwalić za grę Aleksandra Vukovicia i zespół Piasta Gliwice, ponieważ w tym sezonie są najlepszą, są murem, po prostu ścianą piłkarskiej ekstraklasy, jeżeli chodzi o defensywę, czternaście goli i mają ze Śląskiem Wrocław, mistrzem jesieni, najmniej porażek i tutaj trzeba za to chwalić ekipę Piasta Gliwice. No przejdźmy do słabych stron. Tutaj jednak trzeba było znaleźć te słabe strony i problemy, które stworzył sobie Piast, będąc statystycznie znakomitym, jeżeli chodzi o porażki, o defensywę, ale będąc średniakiem polskiej ekstraklasy na razie jesienią, będąc na dziewiątym miejscu. Bardzo duże problemy ze zwycięstwami. Tak sprawdziłem sobie i z tych dziesięciu meczów wyjazdowych Piast wygrał jeden mecz i ten jeden mecz miał miejsce nie tak dawno, w grudniu z Lechem Poznań w Poznaniu. Dopiero, dopiero po raz pierwszy Piast wygrał. Gdyby nie to zwycięstwo, dołączyłby do outsiderów Ligi Ruchu Chorzów i L K S Łódź, które do dzisiaj nie mają zwycięstw w piłkarskiej ekstraklasie.
Tak więc tutaj Piast gdzieś tam wyrównał mecze z Widzewem i z Puszczą Niepołomice i Koroną Kielce, które także mają tylko jedno wyjazdowe zwycięstwo w tym sezonie. U siebie Piast z ośmiu spotkań nie wygrał nawet połowy, wygrał tylko trzy spotkania, oczywiście świetnie broniąc, bo stracił w tych ośmiu spotkaniach u siebie sześć goli, na wyjeździe w dziesięciu osiem goli, ale jednak zauważalne są problemy, że Piast te mecze jednak remisuje sześćdziesiąt sześć przecinek siedem procent procenta meczów Piasta w tym sezonie to można było stawiać na remisy i wygrywać bardzo dużo, duże pieniądze, gdy ktoś postawił na te dwanaście spotkań remisowych Piasta Gliwice. Słabszą stroną mimo znakomitej gry w defensywie spora strata do czołówki Ekstraklasy. No i patrzymy na tabelę, dwadzieścia cztery punkty, czternaście punktów do Jagiellonii, dziewięć do Lecha, czyli do tej trójki, no i siedemnaście do Śląska. Wydaje się, że tutaj strata może być nie do odrobienia. Oczywiście Piast ma zaległe spotkanie i gdyby to zaległe spotkanie wygrał, miałby dwadzieścia siedem punktów i do trzeciego Lecha traciłby już tylko sześć. Tyle tylko, że pamiętajmy, że czwarty Raków Częstochowa, który ma osiem punktów więcej od Piasta, ma także zaległy mecz, więc do tej czołówki znowu będzie prawdopodobnie Piastowi ciężko się dobić, przynajmniej na trzecie, czwarte miejsce, bo tych spotkań będzie coraz mniej. szesnaście ma spotkań Piast do rozegrania, ale tak jak mówię, Raków Częstochowa z tej czołówki też ma zaległe spotkanie. No do Śląska i Jagiellonii te straty są kilkunastopunktowe, trzeba nadrobić dużo, więc tutaj wydaje się, że podium, tak mi się wydaje, jest poza zasięgiem Piasta Gliwice, dlatego mimo tej świetnej gry w defensywie i punktów, tych punktów jednak może brakować na koniec sezonu, żeby Piast po erze Waldemara Fornalika, kiedy ten trener wprowadzał Piasta kilka lat temu na mistrzowskie ścieżki, na mistrzowską ścieżkę po raz pierwszy w historii klubu Mistrzostwo Polski i Europejskie Puchary, znowu Aleksandar Vuković, mimo świetnej gry w defensywie i niezłego punktowania na poziomie średnim, może Piast obejść się smakiem z europejskimi pucharami. Trzecim, z trzecią słabą stroną, tak szukałem tej słabej strony, już nie patrzyłem na organizację klubu, bo w miarę to dobrze wygląda, nie patrzyłem na akademię, to akurat tutaj w przypadku Piasta nie ma znaczenia, ale tak sobie popatrzyłem na kadrę Piasta Gliwice i na napastników, mamy ich trzech i wszyscy ci trzej napastnicy zagrali w tym sezonie i wszyscy ci trzej napastnicy nie strzelili gola w tym sezonie piłkarskiej Ekstraklasy. dwadzieścia jeden meczów w barwach Piasta Gliwice ogólnie, odkąd dostał swoją szansę debiutu, zagrał Gabriel Kirejczyk, jest bez gola. W meczu ze Stalą Mielec zadebiutował Piotr Urbański, dziewiętnastolatek, wychowanek B K S-u Lublin, bez gola. W tym sezonie Kamil Wilczek był bardzo długo kontuzjowany, zagrał dwa mecze w piłkarskiej Ekstraklasie bez gola. I to też warto powiedzieć o Kamilu Wilczku, bo poprzednie półtora roku, które spędził w Piaście Gliwice, okrasił czternastoma golami w piłkarskiej Ekstraklasie, a w poprzednim sezonie z Aleksandarem Vukoviciem Wilczek strzelił dziewięć goli. No pamiętamy, że w sezonie czternaście piętnaście Kamil Wilczek był królem strzelców piłkarskiej Ekstraklasy z Piastem Gliwice.
strzelając dwadzieścia goli. No i ma w swoim dorobku między innymi może sobie zapisać Mistrzostwo Danii z F C Kopenhagą i wiele kapitalnych sezonów Brøndby Kopenhaga. No ale jeżeli chodzi o Piasta Gliwice i o nominalnych napastników, tutaj wszyscy ci pi-, napastnicy, ci młodzi przede wszystkim, bo Kirejczyk ma dwadzieścia jeden lat, skończy w lutym, Urbański ma dziewiętnaście lat, no i doświadczony Wilczek. W tym sezonie ci wszyscy z-, zawodnicy dostawali swoje szanse w mniejszym lub większym wymiarze. No najwięcej z tej, z tej trójki oczywiście dostało szans Kirejczyk, ale wszyscy ci trzej napastnicy nominalni, mówię o nominalnych napastnikach, są bez gola, więc tutaj ewidentnie problemem ekipy Aleksandra Vukovicia jest skuteczność napastników, no i problemy oczywiście z urazami. Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o przygotowania do rundy wiosennej, będzie zwracał uwagę Aleksandar Vuković na to i być może będzie chciał wzmocnić jakimś nominalnym napastnikiem, do, konkurentem przede wszystkim do Kamila Wilczka. Pamiętajmy, że Wilczek w styczniu, za niewiele ponad dwa tygodnie, czternastego stycznia, skończy już trzydzieści sześć lat. Ten zawodnik w Ekstraklasie rozegrał sto dziewięćdziesiąt meczów, strzelił pięćdziesiąt dwa gole, wiele lat zagrał w lidze duńskiej, strzelając dziesiątki goli dla Kopenhagi i dla Brøndby Kopenhaga. Był też w innych ligach, między innymi we Włoszech, w Carpi, w Capri, no ale jednak brakuje tych goli. I te, ta mała liczba strzelonych goli przez Piasta Gliwice powoduje właśnie, że w połączeniu z tą świetną defensywą Piast Gliwice, jeżeli chodzi o strzelane gole, jest drugi od końca, bo tylko mniej goli od Piasta Gliwice strzela w piłkarskiej Ekstraklasie L K S Łódź trzynaście. W strefie spadkowej Korona ma dziewiętnaście, o jednego gola więcej i Chorzowski Ruch przedostatni ma cztery gole więcej strzelone niż Piast Gliwice. Atak, atak i jeszcze raz atak. Tutaj zauważam problemy i słabsze strony w tej rundzie jesiennej Piasta Gliwice. No i to był Piast Gliwice w cyklu u mnie na tapecie. Następne zespoły przed nami: Radomiak, Stal, Widzew, Cracovia i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję bardzo, że oglo-, dziękuję bardzo, że oglądacie. Trzymajcie się ciepło. Do widzenia, do usłyszenia. Cześć, pa.